Witam się z Wami z tego niesamowitego statku. Troszkę Wam teraz pokażę, bo oczywiście mam bardzo dużo materiałów, no ale muszę to poskładać. Ale po prostu nie da się tego opisać tutaj, tak naprawdę, bo to jest niesamowite. Teraz jestem na tej głównej promenadzie na statku. Tutaj bardzo dużo rzeczy się dzieje. Zobaczcie na przykład te kwiaty tutaj. Ten napis jest z kwiatów, a kwiaty są prawdziwe i pachną. Mamy tu różne bary. Właśnie byłyśmy z koleżanką na show. Po południu dzisiaj byłyśmy też na show na Wizard of Oz, czyli Czarodziej Oz. Także ciężko jest opisać to wszystko, co tu się dzieje, a to jest tylko jedno piętro. Niestety dzisiaj pogoda była taka dosyć marna, więc nie skorzystałyśmy z basenów. No ale co zrobić? Jutro będziemy na Bahama, na prywatnej wyspie. No i zobaczymy, jaka będzie pogoda. W każdym razie mam nadzieję, że Was zainteresuje ten statek i że będziecie oglądać moje vlogi, jak już je poskładam z tego statku. Pełno ludzi, oczywiście statek jest prawie full. W zasadzie jest full, ale nie ma maksymalnej ilości ludzi, której może pomieścić, co jest 7600. Jeśli te kabiny, gdzie można 3 czy 4 osoby mieć, byłyby pełne, bo dużo z tych kabin ma tylko 2 osoby. W każdym razie jest dalej chyba ponad 6000 gości w tym momencie na statku i gdzieś 4000 załogi. Wczoraj mieliśmy super party, bo wisiało tutaj 10 tysięcy balonów, które wypuścili o 12:00 i to było po prostu wspaniałe. Dawno się tak nie bawiłam. My wczoraj z koleżanką zamknęłyśmy w zasadzie jeden bar, bo siedziałyśmy w barze do 3:00 nad ranem, a później spałyśmy 5 godzin. Także nieźle, prawda?
Tutaj zobaczcie, wszystkie kwiaty są prawdziwe. Zobaczcie, te wszystkie orchidee, to wszystko jest prawdziwe. W sumie tych ja nigdy nie widziałam w białej wersji, zawsze widziałam w czerwonej. To są piękne orchidee. Więc statek jest po prostu niesamowity. Ta perła, ta kula, ona robi dwa zadania. A kiedy się wchodzi na statek, to się wchodzi właśnie naprzeciwko niej, a ona pełni taką funkcję, żeby ludzie powiedzieli wow, jakie to jest niesamowite, ale też pełni drugą funkcję, że trzyma strukturę tutaj tego piętra. I poznaliśmy człowieka, który zaprojektował tą perłę. On jest z Brooklynu, z Nowego Jorku. Także tutaj na tym statku jest tyle różnych przecudnych, no ja bym powiedziała dzieł sztuki, że po prostu w głowie się nie mieści. Postaram się trochę nakręcić właśnie taki vlog właśnie z wystroju tego statku. Ale nie wiem, czy mi się uda, bo po prostu jest tyle, znaczy nie wiem, czy mi się uda wszystko zrobić, bo po prostu tu jest tyle tego. A powiem wam, że te wszystkie blaty, które są na statku, marmurowe, czy tam spiekowe, robiła firma z Gdyni, dla której pracuje mój szwagier. A dzisiaj w ogóle poznałyśmy z koleżanką pięciu panów z Polski, którzy właśnie też wykańczali ten statek, to znaczy zajmowali się głównie elektryką, także jeszcze coś tam dokańczali. No i mówią, że bardzo, bardzo dużo polskich firm było zatrudnionych przy... Sorry, bo teraz jest ta muzyka. Mamy takie różne, proszę bardzo. Bardzo dużo polskich firm było zatrudnionych przy wykańczaniu tego statku głównie. No nie przy konstrukcji, bo konstrukcją zajmowała się firma fińska. On był budowany w Finlandii. I powiem wam, że wykończenie tego statku jest po prostu perfekcyjne, bo nieraz jak zrobią rzeczy w północnej Ameryce, to jest taka fuszera, a tutaj wszystko jest tak perfekcyjnie dopracowane i materiały zostały użyte jak najlepsze, że jest po prostu no super. No dobra, także słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie. Czekajcie na vlogi i wracam do mojej przyjaciółki tam, bo czeka już na mnie z drinkiem.
No, trzymajcie się, buziaki, pa. Dzięki za oglądanie.